W poprzednim odcinku.
Co to za monstrum? Tak? Warto być hostessą?
Jeszcze z drugiej kamery.
Słucham panią. Jak to wygląda?
Nie, dobra, chwila, czekaj.
Jestem w porcie rybackim w Helu, a za moimi plecami pieszczotliwie zwane przez tubylców jajo burmistrza tak naprawdę. To znajduje się tam Centrum Informacji Turystycznej i zaplecze dla tutejszej mariny, dla tutejszych żeglarzy. A teraz pozwiedzamy troszeczkę ten port. Historia helskiego portu sięga końca XIX wieku. Wtedy miejsce to zostało zbudowane przez ówczesne pruskie władze. Wtedy mola były drewniane i nie mogły tutaj przybijać takie oto wielkie kutry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ahoj, przygodo.
Ahoj przygodo, ale wybaczcie, na razie nie mogę rozmawiać, muszę odcumować statek, dobra?
No właśnie, jak odsumować statek?
Odcumować statek. Należy luźno popuścić ten sznureczek.
Dużo piratów?
A bardzo dużo. Piratów jest jak zwykle bardzo dużo. Czy może ktoś odebrać cumę, bardzo proszę?
A jak się kończy taka akcja pod tytułem jadę bez biletu?
Pan? Bez biletu nie ma problemu. Może pan jechać bez biletu, dlatego że, proszę pana, u nas się wsiada na statek bez pytania. Jesteśmy statkiem fundacji, więc możemy sobie pozwolić na takie.
Abordaż! Czy operatorowi też się udało?
Port w Helu był dwa razy generalnie modernizowany. Pierwszy raz było to w okresie międzywojennym, drugi raz zaraz po II wojnie światowej.
Ahoj!
Pamiętajcie o jednej jeszcze bardzo ważnej rzeczy. Ja wiem, że chcielibyście wszyscy oszczędzić na biletach, więc krótko wam powiem. Jeśli będziecie w tym miejscu, które będzie najbliżej plaży, czyli dokładnie przy dużej, tam jest jakieś 500-600 metrów, nie wyskakujcie za burtę. Puściłem tam wczoraj dwa głodne rekiny. Nie dopłyniecie do brzegu. Nie oszczędzicie na biletach. A wy słyszeliście?
No dobra, skoro jesteśmy już w środku i widzimy, że bilety nas nie ominą.
Daj Boże, daj. Ho, ho. Jak
Ahoj, przygodo!
Ahoj!
Ahoj?
<laughs> Ahoj!
Jesteśmy z Polski, tak?
Tak, oczywiście.
No dobrze, to rozmawiamy po polsku, mimo że jest telewizja kaszubska.
Od początku II wojny światowej do końca stanu wojennego niełatwo było znaleźć się w helskim porcie, a teraz zobaczcie Państwo, ja mogę sobie mówić z basenu portowego, a wkoło mnie masa zwiedzających. Kiedyś tego nie było.
I jak na Helu?
Bardzo fajnie.
A
Dopiero przyjechaliśmy, ale fajnie.
co ciebie urzekło?
Na razie jestem w porcie, więc myślę, że na razie te wszystkie widoki, statki, morze.
Słuchaj, mottem przewodnim tej wyprawy dzisiejszej do Helu jest szukanie wypasionych foczek. Czy już znalazłeś jakąś wypasioną foczkę?
<laughs> Jeszcze nie znalazłam <laughs> żadnej wypasionej foczki.
A wypasionego foka?
Też nie.
A ty sama tutaj z kolegą, z chłopakiem?
Z rodzicami i ze znajomymi.
Z rodzicami i z kim? Z znajomymi. Ale jeszcze nie z chłopakiem. Także wypasionego foka może jeszcze znajdzie dziewczyna.
Wychodzi z kina.
Idziemy dalej. Czym byłby każdy statek bez kapitana tego obiektu? Let's go! Jak tu wejść? Przepraszam. Jak tam wejść do góry?
No, nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia, dobra, czyli jeszcze nie przyjmujemy statku, ale wszystko przed nami.
Jeszcze nie.
Jak wejść do góry?
Prawdopodobnie schodami do góry.
Schodami, jak zawsze, do góry schodami, proste.
Jak zawsze, dokładnie. Chyba że winda jest.
Tak. O, trzymaj kamerę, starzysko. Jak się pracuje? Pierwszy dzień pracy.
Dobrze jest.
Jest dobrze? No powiedz coś więcej, Marzena.
No nie, nie jestem Marzena, po pierwsze.
I tak cały dzień, dobrze, idziemy do góry. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie kapitanie, gdzie pana czapka?
Bez czapki pływamy. To już nie te czasy, XXI wiek.
Ile osób potraficie przewieźć w ciągu takiego z jednego dnia na Helu?
To znaczy ja niedużo, jakieś 100 osób to jest maksymalnie. Więcej się tutaj nie udaje, ponieważ 5 rejsów po 20 osób. Średnia przynajmniej taka wychodzi.
A jaka jest tendencja? Jak jest pogoda, a jak nie ma pogody? Jak to wygląda?
Jeżeli jest pogoda, to ludzie są na plaży, a my stoimy, jemy lody, czekamy, aż przyjdzie deszcz.
Może jakieś takie mądre przysłowie kapitana.
No nic mi na razie nie przychodzi do głowy. W każdym bądź razie pamiętajcie, żeby nie życzyć nikomu stopy wody pod kilem, najwyżej 4 stóp w łóżku, bo stopa wody pod kilem to jest jednak tylko tyle i można się utopić.
A panu się zdarzyły 4 stopy w łóżku?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, pan pływa po takich...
A wnuczki, a mam ich bardzo dużo, no jak każdy marynarz.
W każdym porcie.
W każdym porcie to tak mi się tylko zdarzyły.
Dobra, dziękuję bardzo.
Teraz to w helskim porcie można nawet zjeść. Dzień dobry. Przepraszam, co państwo jecie? Co państwo szamacie?
Dorsza.
Dorsza. A czemu nie kepsa?
Nie wiem. Ja zawsze dorsza jem nad morzem, także.
Rozumiem, ale tu widzę dewolaj. To tu inne pytanie, czemu nie rybę?
Nie lubię ryb.
A.
Dzień dobry, dzień dobry.
A pan jest majtkiem?
Broń Boże.
Pan jest majtkiem?
Nie.
A kim pan jest?
Ja jestem praktykantem na chwilę obecną.
Ale co, ty masz takie marzenia, że chciałbyś być kapitanem?
Znaczy studiuję nawigację, o tak powiem.
A, studiujesz nawigację. I co to są dobre praktyki?
Czy mała jednostka, ale nie narzekam, kapitan dużo jest w stanie przekazać.
A dają ci już pomachać wajchą?
Oczywiście.
Czyli machasz wajchą?
Macham wajką całe życie.
Czyli macha wajchą, dziękuję bardzo. Idziemy. A tam dalej jeszcze gdzie to? A to jest rufa. Okej, dziękujemy. Panie Andrzeju? A tu jakieś miejsca VIP-owskie?
O dlaczego tak pan pyta? To tak żeśmy wzięli las na końcu?
No.
Nie, no myślę, że nie.
Nie jesteś synem albo, nie wiem, chłopakiem jakiegoś znanego tutaj biznesmena?
Nie, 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 raczej nie.
No dobra, spokojnie. A tutaj miejsca VIP-owskie, dużo trzeba było zapłacić?
No, to są rodzinne i bezpieczne, bo na samym końcu okrętu. Jak to się nazywa? Rufa? Rufa, tak?
No, tak się nazywa rufa. Ale tutaj jeszcze mamy Lesiego.
O, widzę właśnie. I tak wącha moją nogę, chyba chce mnie zjeść.
Też znam
Chyba na kości leci, co?
Też znam jednego Lesiego. Dobrze. Dziękujemy bardzo, trzymajcie się, ahoj.
Dj Ko, program SNWC. Czy można się dzisiaj bezpiecznie wykąpać?
Jak najbardziej.
A jaka temperatura wody?
19 stopni.
To taka całkiem dobra. Nie będzie zimno.
No nie będzie zimno.
To czemu się nikt nie kąpie?
Trzeba zapytać ludzi.
Dobrze. I to jest słuszna uwaga. Ja idę teraz tych ludzi ponamawiać, żeby oni się tutaj trochę wykąpali, bo szkoda chyba się nie kąpać.
Dlaczego nie wyłowiłeś Kate Winslet w Titaniku? Dlaczego? Dlaczego DiCaprio nie wyłowiłeś? Dlaczego? Dlaczego Bismarcka nie uratowałeś? Dlaczego?
Skąd państwo przyjechali na helską plażę?
Ze Strzelina, to jest Dolnośląskie.
O, Dolnośląskie. To musicie być bardzo zdesperowani, bo w taką pogodę, tak. Jesteście na plaży.
No jesteśmy na plaży, oddychamy morskim powietrzem, płynęliśmy stateczkiem dzisiaj, a jutro czekamy na słońce.
I długo już tak czekacie na to słońce?
No, co drugi dzień.
Raz, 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 raz. Jest. Halo. Dzień dobry, CSBtv.
Dobry.
Jak, Straż Miejska dużo ma pracy?
Bardzo dużo.
No trochę jest zimna woda, ale w sumie zaraz wyjeżdżam i dlatego też się nie chcę moczyć.
Ratownicy powiedzieli 19 stopni. To jest tak całkiem dużo.
Może i 19, nie wiem, nie odczuwam tego na swoich nogach.
Skąd pan do nas przyjechał? Znaczy, skąd pan tutaj przyjechał?
Tutaj z Władysławowa.
Zaraz tutaj z Władysławowa, ale jest pan z Władysławowa, tak?
Nie, z Sierpca jestem.
Dużo mandacików pan wystawia?
Zależy, to zależy od ludzi. W tym roku grzeczniejsi są, mniej mandatów.
Nie, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję, by się pan jeszcze przedstawił.
Czesław Bubienko, Komendant Straży Miejskiej.
Funkcja? Dziękuję bardzo. O, czyli my z Szychą rozmawialiśmy.
No tak.
Ale byśmy bardzo chętnie się wykąpali, tylko że no nie mamy kąpielówek, nie mamy ręczników.
Chyba że pan pożyczy.
I żona jest na mnie wkurzona, także to wszystko co mam do powiedzenia.
Dzień dobry. Pani jest szefową?
Szefową czego?
Tego tutaj, tej imprezowni?
Bardzo bym chciała, ale nie.
Pani jest szefową.
Nie, ja też również nie.
A co trzeba zrobić, żeby być szefową?
Szefową? O Boże, nie wiem. Trzeba dużo zarabiać.
A ja szefowa jest w porządku, czy nie?
No tak, chyba tak.
To jest szefowa, tak.
Szefowa? Nie wiem, ja myślę, że to szef jest bardziej, ten w czerwonym.
Wchodzimy do wody, chociaż pogoda nie jest fajna, ale jeszcze spróbujemy.
O ja, a co się takiego stało?
Generalnie non stop się dzieje od 2 dni.
Szefowa jest.
Jest szefowa?
Tak, jest.
A jest ostrą szefową?
No, dosyć ostrą. Najpierw pogoni troszkę, ale...
Czyli można powiedzieć, że nie ma równouprawnienia.
Myślę, że będzie z tym trudno.
Wie pan co, ja chyba przerwę ten wywiad, bo ja już też czuję temperaturę tej wody na swoich stopach.
No 19 stopni przecież.
No 19 stopni, tak, ale też buty mam mokre, a to już inna para kaloszy, można powiedzieć. Cześć!
Dzień dobry. Ja nie rozumiem po polsku.
Okej.
Ale na przykład są takie kary, że płynie pan bez kapoka na przykład?
No wyrzucają za burtę od razu, nie?
Wyrzucają za burtę. Tego doczekaliśmy się w wolnej Europie, drodzy państwo.
Why are you not swimming in the water? Because it's 19 degrees hot.
It's so hot, cold, cold.
It's too cold, yes?
Kto w ogóle, skąd jesteście?
Telewizja CSBtv, przy Radiu Kaszebę, telewizja satelitarna, kanał cyfrowy 169 w postaci cyfrowym.
Widzę, że zdecydowałaś się wpaść jednak na plażę mimo tej pogody. Dlaczego?
<laughs> Ja nie rozumiem.
Nie rozumiesz po polsku? Where are you from?
I'm from Belarus.
Belarus. <laughs> Oh, I don't know. Where is it?
Czy będzie pan gwiazdą? No tyle panu powiem.
Ale ja jestem już gwiazdą.
<laughs> Ahoj, przygodo!
Tak, dzisiaj masa przygód w Helu spotkała nas. Po raz kolejny udowodniliśmy, że jest co robić w miejscowościach turystycznych, kiedy aura nie sprzyja. Mes też ma co robić, wypycha łódkę, którą za chwilę odpłyniemy do naszej siedziby w Rumi.
A jeśli chcecie, żebyśmy przyjechali do was,
to piszcie na snwc@csbtv.pl. Tak, widzimy się za tydzień, jeżeli Mes przeżyje.